Cześć! Witam Was w kolejnym filmiku, tym razem nie o modyfikatorach, nie o świetle, a o obróbce zdjęć. Mianowicie chcę Ci pokazać jeden bardzo prosty sposób, dzięki któremu jeśli nie masz jeszcze opanowanych profesjonalnych metod retuszu, delikatnie zliftingujesz i poprawisz wygląd twarzy swoich modeli. Tak się składa, że niedawno szczęśliwie wymieniłam sprzęt na nowy, dzięki czemu mogłam zainstalować sobie nowego Photoshopa. Mam w tym momencie Photoshopa 2024, który już ma tą słynną funkcję pomocy sztucznej inteligencji. Jeśli chodzi o samą tą funkcję i samo używanie sztucznej inteligencji w fotografii, to jest to dla mnie temat rzeka i nie będę w tym momencie się zagłębiać. Natomiast kilka funkcji jest faktycznie wartych przyjrzenia się. Jeśli chodzi o sam retusz, to jeśli zerkniesz na moje portfolio, jestem zwolenniczką bardzo naturalnego retuszu. W zasadzie część moich zdjęć, chociażby portretów, jest w ogóle nieretuszowana, stosuję tam jedynie obróbkę kolorystyczną. Natomiast zdjęcia kosmetyczne, zdjęcia beauty, zdjęcia, które wymagają retuszu, najczęściej retuszuję metodą Dodge and Burn. Metoda Dodge and Burn pozwala na bardzo precyzyjny i bardzo naturalny retusz, natomiast jest bardzo czasochłonna. Jeśli nie opanowałeś, nie opanowałaś jeszcze profesjonalnych metod retuszu, a na przykład potrzebujesz delikatnie poprawić wygląd Twojej modelki chociażby przy zdjęciach kobiecych, przy zdjęciach rodzinnych, a nie chcesz tworzyć sztucznego efektu i po prostu blurować twarzy, to chciałabym pokazać Ci jedną funkcję właśnie w nowym Photoshopie, która może Ci pomóc. Generalnie nigdy nie stosowałam i nigdy nie polecałam żadnych funkcji automatycznych typu piękna twarz, portret glamour czy inne takie tego typu rzeczy, bo zawsze wydawało mi się to bardzo sztuczne i ja takich efektów nie lubię. Natomiast mój asystent, którego serdecznie pozdrawiam, bo mam nadzieję, że ogląda, pokazał mi jedną funkcję, która faktycznie jest warta przyjrzeniu się i można ją ograć w bardzo ciekawy, naturalny sposób. Tę funkcję pokażę Wam na przykładzie zdjęcia, którego użyłam w poprzednim filmiku o modyfikatorach. Otóż zdjęcie otwieram w Photoshopie. Generalnie ja bardzo rzadko używam tej wtyczki Camera Raw, głównie dlatego, że zdjęcia wywołuję z RAWów przeważnie w Capture One bądź w Lightroomie i wtedy otwierają mi się bezpośrednio w Photoshopie, pomijając tą wtyczkę. Natomiast jest to wtyczka, która pozwala nam na taką wstępną korekcję zdjęcia typu kontrast, światła, biele, czernie, temperatura barwowa, wszystkie takie ogólne funkcje, które również znajdziemy w Lightroomie czy w Capture One. No i właśnie w tej wtyczce znajduje się zakładka, która nazywa się ustawienia predefiniowane. I tu mamy filtry, o których mówiłam.
Pierwszy filtr to jest ulepsz portret i moim zdaniem to jest funkcja, której warto się przyjrzeć. Otóż zobaczcie, jak to wygląda. W tym momencie pokazuję Wam moją twarz bez filtra, czyli brutalna prawda, jeśli chodzi o jakiekolwiek niedoskonałości na twarzy, zmarszczki, kropeczki, przebarwienia. I zaznaczam funkcję ulepsz portret, ustawiam sobie wartość na 100. Zobaczcie, w jak naturalny sposób zmieniła się cera. Jest wyretuszowana, wygładzona, ma ładny, świeży kolor, świeży blask, mniej niedoskonałości, natomiast nie jest zblurowana i nie wygląda sztucznie i plastikowo. Jeśli ustawimy wartość na 200, no to już faktycznie robi nam się trochę wygląd twarzy jak z amerykańskich plakatów jakichś programów rozrywkowych, a oczy w zasadzie wyglądają nawet dość przerażająco w takiej formie, więc raczej bym z tą wartością tutaj szacowała między 80 a 100, żeby zachować ten naturalny wygląd. Natomiast kolejna rzecz jest taka, jeśli nie chcecie tego filtra stosować na całą twarz, tylko na przykład chcecie zretuszować jakiś delikatny fragment, kawałek policzka, czoło, brodę, no jakiś jeden wybrany fragment i nie stosować do całości, to również mamy na to metodę. I zaraz Wam pokażę jaką, bo jest to bardzo proste. Otóż otwieram to zdjęcie bez żadnych filtrów, czyli takie, jakie jest. Robię kopię, czyli Ctrl, Command J, no bądź tutaj utwórz kopię. I dopiero tą warstwę, która jest moją kopią i nazwę ją retusz, tę warstwę poprzez zakładkę filtr i filtr Camera Raw otwieram w tej wtyczce Camera Raw i dopiero tutaj ustawiam sobie moją funkcję ulepsz portret. I w związku z tym, że to nie będzie moja wyjściowa wersja, tylko będę dopiero ją nanosić na moją wyjściową wersję, mogę sobie tą wartość ustawić nawet troszeczkę wyższą, czyli na przykład na 150. I teraz zobaczcie. Mam twarz na mojej warstwie kopii, wyretuszowaną tym naszym filtrem. I teraz mam dwie metody, w jaki sposób mogę dojść do efektu końcowego. Albo biorę gumeczkę i na przykład krycie na 30 i delikatnie sobie wymazuję te miejsca, które chcę pozostawić w trochę albo mniejszym natężeniu tego filtra, albo w ogóle bez filtra. Czyli zobaczcie, została nam, mamy efekt przed i po, czyli mamy ten efekt skupiony na policzkach. Wymazałam sobie oczy, bo nie chcę tego filtra na oczach. Reszta zostaje. Mamy ładnie wyretuszowaną, no troszkę może za mocno twarz. Natomiast druga metoda, którą polecam, To jest oczywiście praca na maskach, czyli tę warstwę, która nazywa się warstwą retusz, robię z niej maskę. Nie wiem, czy umiecie pracować na maskach, natomiast jest to bardzo przydatne narzędzie. I dopiero maluję sobie, mam tutaj krycie na 30%, maluję sobie te fragmenty, które chcę wyretuszować. Troszkę brodę, troszkę tu policzki, środek policzków, czoło, minimalnie szyję. I zobaczcie, efekt jest naprawdę dzięki temu, to jest bez retuszu i z retuszem. Efekt jest bardzo, bardzo naturalny, mogę go nawet troszeczkę wzmocnić. Tak, efekt jest bardzo naturalny. Natomiast uwierzcie mi, że w momencie, jak będziecie mieć do wyretuszowania 30 zdjęć z sesji kobiecej, 50 zdjęć z sesji rodzinnej, to ten filtr może zaoszczędzić Wam naprawdę dużo, dużo czasu. A tymczasem mam nadzieję, że ta krótka porada Wam pomogła. Chętnie poznam Wasze opinie w komentarzu i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych filmikach.